Mm. Cześć, witajcie na live'ie. Że ja się stresuję, ale dobra. Hmm. Sobie tutaj jeju, no trochę się stresuję, to mój taki pierwszy live, który się tak, no powiem, nie stres, no tak, no wiecie, o co chodzi. Czekajcie, pokażę. Mm, dobra. Chciałam zmienić tą, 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 tą ikonkę, ta, ta, to no z menadżer filmów. To zapisałam. Oczywiście, że tego nie zapisałam. Save. Hmm, hmm, hmm. Nie mogę. Hmm, dobra. Um, to tak, zakupy. Tutaj mamy, zrobimy dzisiaj mega wielkie zakupy. Takie, no nie wiem, może czy wielkie to za- napisać, czy małe. Nie wiem, tylko pozdrawiam całą resztę. Pozdrawiam. Pozdrawiam cię, Modnisia dwa tysiące sześćset siedem. Alala, uwielbiam twój kanał. Hej YouTube, pozdrawiasz? Dawajcie jej suby, bo łapki wam z... Okej, tego nie czytam. Alala dziewięć, pozdrawiam. Pozdrawiam cię. Melonka jeden. Właśnie z nią miałam dzisiaj e, wprowadzić e, odcinek. Melonkę. Po, o, pozdrawiam cię. Lofi, e, te, Lofi, Boże, Lofi dziewiętnaście. Melonka, Melonka jeden. Że... Dobra, to robimy mega szalone zakupy. A kiedy będzie odcinek na YouTubie? Nagrywam na żywo. Zobaczę tylko, czy na pewno widać ten odcinek, bo poprzedni, znaczy ten na YouTubie, bo ostatnio mi nie chciał w ogóle ten. Wiecie, no, pokazywała mi się tylko ta buźka taka. Czekajcie, zaraz sprawdzę.
Trzeba sobie to iść. Dobra, działa. No to dobrze, że działa, to czekajcie, to ja teraz sobie tylko... <laughs> Już widzę, weszłam, okej. To teraz zrobimy wielkie, szalone zakupy. To jak już mówiłam, bo nie mogę w ogóle dojść do słowa. Dobra. Wiem, że nie zakupię tutaj żadnych e, tych szalonych zakupów, bo myślę, że to jest bez sensu. Jak wiecie, mogę normalnie kupić. Bo nie wiem tak, czy mi się coś spodoba, nie chcę marnować diamentów. Nie wiem, ten motyw mi się średnio podoba. Wezmę sobie jednak stopów. Stopów są zawsze prawie najlepsze rzeczy. Jeju Boże, jakie mam ostatnio lagi. Nie wiem, czy wam o tym mówiłam, ale zwierzak... Miałam, miałam jednego zwierzaka, takiego z tego, z tego motywu tutaj, o tego. No i wyszły mi dwa. I nie wiedziałam w ogóle, o co chodzi. Patrzę, a to taki lag i widzę drugą siebie. I tak patrzę, to pewnie ktoś się za mnie przebrał. Tu patrzę, duch księżyca. Dwa razy. Dziwny był ten lag. A właśnie, zbieram też pre- prezenty na mega prezenty. Mm, co ja miałam co jeszcze powiedzieć? Przepraszam, trochę się stresuję i przepraszam za te szumy, ale jestem teraz w pomieszczeniu, które echo ma. Jezu, co, co za głupoty już gadam, jakie echo ma? W ogóle weźcie mnie, słuchajcie, jakie ja głupoty mówię. Normalnie lepszej głupoty to już nikt nie wymyślił. Normalnie to jest echo. Ale ładne spodenki wydarte. No ładne, ładne. Wąsate jakieś. Brzydkie buty, nie podobają mi się za bardzo te buty do tej bluzki. O! Gratuluję, czternastego lipca masz urodziny, bo mi osiem. Gratuluję, ja mam dwudziesty, ja nie powiem, kiedy mam. Ale też mam w lipcu. Więc bardzo ci gratuluję. Serduszko nam napisała, jej! <clears throat> Wybaczcie, że się tak stresuję, ale no rzadko nagrywam bardzo live'y. To źle mi idą.
Niektórzy piszą nawet, że uwielbiają mój kanał, tak jak ta Alala, Alala dziewięć. Tak dobrze czytam? Dobrze. Tylko że ja się okropnie stresuję, no niestety. Trzeba to przeboleć. No to patrzymy, jakie teraz ciuchy tu modne. O właśnie, te uszki, te uszy są naprawdę cudowne, muszę je mieć. Muszę wręcz, muszę. Piękne uszy. To czarne w środku, tutaj może na wierzchu takie bielutkie. Ta bluzka mi nie pasuje chyba trochę do tego looku. Nie, tam ohydno wygląda tutaj. No, z tą to już o wiele lepiej. Tylko może bez tych uszek. A te buty to mam, to nie muszę ich kupować, bo je mam. I te spodnie też mi nie pasują, no. Jak coś znajdę ładnego, to oczywiście nie, bo to tamto, bo sramto, jeszcze gorzej. Mm, nie podobają mi się te spodnie. Nie. Nie. Kiedy znajdę coś ładnego, no ludzie? Coś pięknego. O, no te spodnie są całkiem ładne za sześć diamentów. Kupujemy. Za głośno trochę. Trochę za głośno. Wiecie co, ja tutaj całą w ogóle szafę tutaj przejrzałam tych wszystkich tych stron z ubraniami i prawie nic mi się nie podoba. Wiecie co? Słabo ostatnio robią rzeczy na M S P, na przykład o to, takie b-, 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 włosy. Albo te mm, nie są za ciekawe. Te jeszcze znośne, jakoś znośne, ładne są nawet. Tylko no trochę te nie są okej, ale i te nie są okej. Ostatnio robią jakieś dziwne strasznie rzeczy. No te włosy są całkiem, całkiem spoko. Ale na razie to mi się nic nie podoba z tych nowych <clears throat> looków. Znaczy z tych nowych motywów, to te włosy są piękne, mam takie już w szafie. No to niestety koniec już z naszych szalonych zakupów. Niestety obejrzałam całą szafę i nic mi się nie podoba. Za Chiny Ludowe nic nie ma ładnego już, nic. Ale za to nadro-, nadrobimy to um, może animacjami. Co wy na to?
Może chociaż animacje będą jakieś ładne. A, to też już oglądałam wszystkie wcześniej już. Jeszcze przed odcinkiem. Nic mi się nie podobało. Ale wiecie co, chyba nie będę marnować na animację czasu, ponieważ e, animacje są niestety no trochę drogie niektóre. A właśnie, poka- nie pokazywałam wam, ile ja miałam tych animacji. Parę dodałam tam, parę się zamieniłam, ale zaraz zobaczycie, ile ich tak naprawdę mam. Czekajcie. Wejdę we Wordsy. Szybciej. Mm. O, są animacje. Mam diamentowe za animację. Dobrze, to teraz zobaczymy, ile to ja tutaj kupiłam animację. trzysta osiemdziesiąt siedem? O człowieku. Ja bardzo cenię animacje, ale oczywiście też daję czasami animację komuś, jak ktoś wygra. Ile zużyłem, kup sto rzeczy. Aha, dobra. Zaraz wam pokażę, ile już prezentów mi się nazbierało przez całą godzinę. Jeju, jak ja wam za to dziękuję. Patrzcie. sześć. No szybko. dwanaście od jakiejś Cloud. Tutaj, tutaj jest dwanaście. Znaczy tutaj jest od sześć od Clouds Day. No. trzynaście. szesnaście. <clears throat> No powiem szczerze, dużo. Bardzo, bardzo dużo. Bardzo wam za to dziękuję. Naprawdę jesteście świetni. W takim razie, skoro nie nadrobimy animacjami, chodźmy się przebrać. Jeju, no szybciej. Ej, no zobaczcie, nawet ładnie wygląda ten kwiatek tutaj z tym tym. Tylko butki se inne załóżmy. Cze, no szybciej! Te buty nie wiem, czy będą pasować, zaraz zobaczę. Mm, no nie za bardzo. Te? Tylko tu nowe. Ładne. No, to, to tak, może się ubierzemy. Mm, dobra, może chyba nawet tak. A właśnie, chętnie się z wami powymieniam unikatami. Mam dużo tych unikatów. Mm, z V I P-ów oczywiście. Nigdy nie biorę żadnych z, z tego, no, z tygodnia unikatów, ponieważ to się nie opłaca nawet.
Kurczę, po co ja w to weszłam? Po co ja w to weszłam? No właśnie, miałam jeszcze wam powiedzieć, w której kawiarni, tak, znaczy nie kawiarni, tylko w klubie V I P, gdzie najwięcej się robi tego raid. Yy, no kurczę, jak to się nazywa raid? No to co, gdzie sypią ten, te Star Coinsy z nieba? Czekajcie, zaraz zobaczę. Mm-hmm. Z tego co zauważyłam, naj, najwięcej się, z, a to jest, czekajcie, Diamond Raid. O, Diamond Raid to jest. Najwięcej tych raj, e, e, rajdów, znaczy ty, Diamond Raid, to się robi w, e, w, w Smok Klub V I P. Smok Klub V I P, tak. Dzisiaj jak weszłam, nie wiem, o godzinie piętnastej, szesnastej, coś takiego, było aż dwie, dwie Diamond Rajdy. Strasznie dużo jak dla mnie. Mam okropne lagi, przepraszam was. Ale niestety zobaczę, ile już tutaj mój live trwa. Niestety słabo się przygotowałam na live'a. Strasznie się boję. To pa. Muszę już niestety kończyć tego live'a. Pa, niestety, ale jutro będzie fajniejszy live. Obiecuję, bo dzisiaj niestety mam bardzo słabe połączenie z internetem i dlatego taki krótki ten live.